Halo! Co ty robisz?
No bo chciałem zobaczyć, jak to jest włożyć komuś rękę w bok.
Ale ty mi włożyłeś długopis! I nie w bok, tylko między żebra!
No to gdzie jest bok?
No tam, ale po co?
No, żeby sprawdzić.
No, ale po co ci to wiedzieć?
No bo chciałem być jak święty Tomasz.
Jak święty Tomasz?
No tak.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. Ale po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte. Stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój.
Czyli to kłucie świętego Tomasza nie było takie kucie, takie.
Gili, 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 Panie Jezu.
No nie! On go po prostu chciał dotknąć. Bo nie mógł uwierzyć, że Pan Jezus naprawdę zmartwychwstał.
Aha, i to dlatego chciał mu włożyć rękę w bok, w ranę Pana Jezusa w boku. Ale dlaczego w ogóle Pan Jezus miał taką straszną ranę w boku? Jak to się stało? Królisiu, wiesz? Opowiedz mi.
No mogę ci opowiedzieć, ale chyba nie słuchałeś w Wielki Piątek, ale nie szkodzi. Chodź, pokażę ci taki obraz.
I to jest właśnie obraz, Trolu, o którym chciałem ci powiedzieć. Obraz Pana Jezusa Miłosiernego. Wiesz, w jaki sposób ten obraz powstał? No, pewnie, że wiem. Przyszedł malarz i go namalował. Proste przecież, nie? Ach, no Trolu, no. No pewnie, że go namalował jakiś malarz. Ale to nie jest zwykły obraz. To jest obraz namalowany na polecenie samego Pana Jezusa. Naprawdę? Tak, tak. 100 lat temu, no niecałe 100 lat temu, Pan Jezus ukazał się świętej siostrze Faustynie i poprosił ją, żeby postarała się o namalowanie takiego obrazu. Niesamowita historia. I popatrz wyraźnie. Na tym obrazie Pan Jezus pokazuje na swoje serce, na swój przebity bok, z którego, jak pamiętasz, wypłynęły krew i woda. Tak, właśnie tak. Święty Jan o tym pisze, bo stał tam wtedy obok i widział. No dobrze, ale co to właściwie miało znaczyć, że krew i woda wypłynęły z boku Pana Jezusa? Krew i woda symbolizują nasze zbawienie. Woda to woda chrztu, w której zostaliśmy obmyci z naszych grzechów, a krew to Eucharystia, którą Pan Jezus karmi codziennie swoich wiernych. Przez tę krew i wodę, przez chrzest i Eucharystię możemy otrzymać zbawienie. Możemy zostać uratowani od naszych grzechów. Kiedy Pan Jezus powiedział świętemu Tomaszowi, żeby włożył w rękę jego bok, to chciał mu powiedzieć, że zbawienie jest dla wszystkich. Nawet dla tych niedowiarków, nawet dla tych, którzy myślą, że dla nich już nie ma żadnego ratunku. Dla wszystkich, bo takie jest właśnie miłosierdzie Pana Jezusa. I dzisiaj obchodzimy Niedzielę Miłosierdzia, którą Pan Jezus również polecił ustanowić świętej siostrze Faustynie. Wiedziałeś o tym? No, coś tam było kiedyś na religii, ale Ale chyba nie słuchałem. Właśnie, Trolu. Dlatego dzisiaj jest święto miłosierdzia. Dzisiaj wypraszamy miłosierdzie dla wszystkich, dla grzeszników, zatwardziałych, najgorszych wszystkich łotrów. Nawet dla mnie i dla ciebie. Nawet dla nas? Tak, Trolu, nawet dla nas. Dlatego dzisiaj o 15 chwytamy wszyscy za różańce i modlimy się koronką do Bożego Miłosierdzia. Nie, no znowu się trzeba modlić. Ale Trolu, to tylko 5 minut, a te 5 minut może przemienić losy świata. No skoro tak, no dobrze, to co? O 15, tak? Tak, o 15. Do zobaczenia.